Partnerem programu jest BASF Polska.
W dzisiejszym odcinku Pogotowia Polowego skoncentruję się wraz z moimi gośćmi na pierwszym zabiegu grzybobójczym w zbożach. Sytuacja jest dosyć zaskakująca, bo po raz pierwszy od dawna mamy w wielu regionach kraju dosyć dużo opadów, ale wiosna nie chce przyjść. Pojawiła się na chwilę w styczniu, potem zniknęła, teraz znowu nie chce się pojawić. Ma to swoje konsekwencje, jeżeli chodzi o zabieg fungicydowy pierwszy w zbożach. Na co zwrócić uwagę? Dzisiaj razem z moimi gośćmi w odcinku Pogotowia Polowego podpowiemy Wam. Nie może być inaczej, skoro pierwszy odcinek Pogotowia Polowego w marcu i skoro poświęcony jest ochronie zbóż, jesteśmy jak zwykle już na przedwiośniu w Zakładzie Doświadczalnym Uniwersytetu Przyrodniczego w Złotnikach. Drodzy Państwo, i jest ze mną jak zwykle pan Artur Strzeliński. Dzień dobry, panie Arturze.
Dzień dobry.
No, w zeszłym roku, jak się spotykaliśmy o tej porze roku, to tutaj w wielkopolskich Złotnikach podpoznańskich w marcu była potężna susza, w ogóle praktycznie nie spadł deszcz.
Tak, tak.
W tym roku mamy sytuację zupełnie odwrotną.
Zupełnie odwrotną. Mamy mokro, tak jak widać. W zeszłym roku o tej porze, od początku roku mieliśmy około 30 litrów opadu i dalej kontynuowana była susza, cały marzec nie padało w zeszłym roku. W tym roku już wygląda to zupełnie inaczej, już mamy prawie 100 litrów opadu <laughs> od początku roku, także na brak wody na razie nie możemy narzekać, jeśli chodzi o ten rok. Co jest akurat bardzo pozytywną informacją, biorąc pod uwagę, że cały zeszły rok był suchy.
Przypomnijmy, jaka suma opadów tutaj w Złotnikach była w zeszłym roku.
400 litrów, 400 litrów przez cały rok.
To faktycznie niewiele.
W porównaniu do wielolecia jest to około 150 litrów mniej, także ten niedobór, tak, tak.
No to już jest znaczący deficyt, więc ta ziemia na pewno tego potrzebuje. Przy okazji zapytam, czy udało się wysiać nawozy 1 marca?
Tak, udało się, także zdążyliśmy jeszcze wjechać i tych kolei nie widać tak mocno, także rzeczywiście nawozy już powinny działać, także zdążyliśmy.
Nie bez znaczenia, panie Arturze, jest także temperatura, bo temperatury w tym roku są również wyższe niż w zeszłym roku.
Tak, mieliśmy zdecydowanie cieplejszy styczeń, gdzie średnia temperatur w styczniu wyniosła około 2 stopni, co jest o ponad 3 stopnie więcej w porównaniu do wielolecia i też cieplejszy luty.
Też z temperaturą średnią na plusie, około 2 stopni wyższą w porównaniu do wielolecia. Także ten rok mamy ciepły.
Panie Arturze, wielu osób mówiło o tym, że w styczniu faktycznie rozpoczęła się, tudzież powoli rozpoczynała się wegetacja. Czy to także tutaj w Złotnikach obserwowaliście?
Tak, było widać głównie na rzepaku, gdzie już pojawiały się korzonki, także generalnie i jeszcze te ciepłe temperatury w lutym, w okresie około 20-25 lutego, gdzie były temperatury w granicach 10-15 stopni przy pełnym słońcu, także rzeczywiście ta wegetacja już ruszyła bardzo wcześnie.
No oczywiście to ma także swój wpływ i konsekwencje na zdrowotność roślin, a jeżeli chodzi o zdrowotność roślin, to kolejny gość, Panie Arturze, bardzo dziękuję.
Dokładnie. Dziękuję.
Kolejny gość nie może być to nikt inny niż pani profesor Zuzanna Sawińska z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Pani profesor, no nie może być inaczej faktycznie. Rozmawialiśmy przed chwileczką z panem Arturem o konsekwencjach tego przebiegu pogody, dlatego co widzimy teraz na roślinach. No i gdyby pani mogła powiedzieć, co widzimy teraz, bo w styczniu wiemy, co widzieliśmy, a co widzimy teraz?
Tak jest, witam Państwa serdecznie, miło mi z Państwem się zobaczyć kolejną wiosnę. Szanowni Państwo, więc tak, co widzimy? Widzimy efekty tego braku zimy, tak? Czyli ewidentnie widoczna jest presja mączniaka z okresu styczeń, luty, no już o tych jesiennych to nie wspomnę. Bardzo, bardzo dużo zarodników przetrwalnikowych jest. Poza tym widzimy również wszystko to, co zostało, jeśli chodzi o septoriozę paskowaną liści pszenicy, tak? Więc tutaj też bardzo dużo widzimy tutaj tych uszkodzeń właśnie zimowych.
Dodajmy, że dokładnie tak, ale dodajmy, że w styczniu to były świeże infekcje mączniaka, prawda?
<laughs> Zimowych. Tak, dokładnie, dokładnie tak. Także niestety tak naprawdę ta pogoda, która była styczniowo-lutowa, z tym brakiem zimy, no niestety poskutkowała tym, że presja ze strony tych patogenów była bardzo duża. Również obserwowaliśmy, prowadząc takie dosyć regularne tutaj oceny, że zwiększa się presja ze strony chorób podstawy źdźbła.
No ale tutaj akurat ta plantacja jest dosyć czysta, prawda?
Tu akurat tak, tutaj żeśmy przeprowadzili właśnie lustrację i tak naprawdę udało mi się znaleźć jedną roślinę, na której mamy początki infekcji łamliwości. Jeśli chodzi o fuzaryjną, nie zauważyłam, natomiast z lustracji prowadzonych w zeszłym tygodniu, no niestety są takie plantacje, które wysiewane były na przykład po kukurydzy i tam ta fuzaryjna zgorzła zaczyna się pojawiać, więc tu bardzo mocno trzeba to monitorować.
To jest trochę naturalna konsekwencja takiego przedplonu, prawda?
Tak, niestety, no niestety właśnie tak jest. Albo jeżeli mamy zboża po zbożach, no to też trzeba bardziej tutaj zwrócić uwagę właśnie na te patogeny porażające podstawę źdźbła. Ponieważ to, że mamy zimne noce, To dla rozwoju roślin jest takie pewne przyhamowanie, ale w przypadku bardzo wielu grzybów pamiętajmy, że zerowe temperatury czy nawet ujemne nie ograniczają za bardzo ich rozwoju, tak? One tylko delikatnie przyhamowują. Natomiast no, przy tym zasobie zarodników przetrwalnikowych, który mamy, tak naprawdę pierwsze cieplejsze dni z nocą i dniem, kiedy będziemy mieli na plusie, spowodują bardzo silny wyrzut zarodnikowania.
Mhm. Pani profesor, w związku z tym, jak podejść do zabiegu, do tych pierwszych zabiegów na wiosnę, bo wiele osób zastanawia się, czy nie wykonać tak zwanego zabiegu czyszczącego. Jakie jest Pani zdanie i wtedy ewentualnie co by Pani radziła?
Tak, no więc jeżeli stoimy na takiej plantacji, na jakiej my tutaj jesteśmy, tak, czyli dobrze rozwiniętej, dobrze rozkrzewionej, na pewno zastanowiłabym się nad tym zabiegiem czyszczącym, ponieważ tak jak już tutaj wspomniałyśmy, no ilość tych zarodników i tych pojawiających się nowych infekcji jest bardzo duża.
Mhm. Tak.
I tutaj wykorzystanie, tak troszeczkę prześmiewczo ze studentami, nawet dzisiaj na wykładzie trochę żartowaliśmy, wykorzystanie takich prehistorycznych składników jak siarka i miedź.
No tak, no troszkę zapomnieliśmy o tym.
<laughs> Ponieważ są to, tak, ustalmy, że są to takie właśnie składniki, które znamy od bardzo dawna, ale one są bardzo właśnie dobrym elementem czyszczącym i wracamy do nich. Dlaczego? Dlatego, że nie mamy nic innego.
Nie mam alternatywy.
Ponieważ doskonale wiemy, że już bardzo duża ilość substancji z tych takich możliwych do wykorzystania wiosną została wycofana. No w tym roku jeszcze istnieje możliwość zastosowania prochlorazu, który też ma trochę niższą optimum temperaturowe, no ale już nie będzie go.
Dodajmy na to, że to jest ostatni sezon prochlorazu.
<laughs> Tak jest, dokładnie.
Prochloraz jest to substancja, która bardzo się kojarzy z podstawą źdźbła, ale przecież ona jest tak naprawdę nie musi być tylko sfokusowana na ten zabieg, prawda?
Tak. Nie. Ona też ogranicza troszeczkę właśnie, też ogranicza troszeczkę porażenie chorobami właśnie nie tylko podstawy źdźbła, ale także liści.
Tym bardziej, że to jest ostatni sezon. Mhm.
No ale tak jak powiedziałyśmy, to jest ostatni sezon, więc tutaj możliwość wykorzystania tej siarki i miedzi jak najbardziej i ona jest temperaturą niezależna, tak na dobrą sprawę, więc tak naprawdę w pierwszym możliwym momencie, kiedy uda się wjechać, tak?
Mhm. Kiedy ten zabieg wykonać? Jak tylko będzie można w pole wjechać.
No ponieważ w tej ilości wody, którą w tej chwili mamy, wiemy doskonale, że no nie jest to póki co w wielu miejscach możliwe, ale tam, gdzie będzie taka możliwość, wtedy można ten zabieg właśnie czyszczący, bo to jest tak zwany zabieg czyszczący, wykonać i wtedy po nim możemy z większym spokojem pomyśleć o tym zabiegu T1.
Mhm. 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 Jeżeli chodzi teraz o dobór substancji do zabiegu T1, dużo się mówi o tym, że wiele substancji znika. No, przed chwileczką powiedziałyśmy, że prochloraz znika, ale <clears throat> widzimy, że jest presja mączniaka i ten mączniak, on się tylko na chwileczkę schował, ale tam, gdzie on był, on po prostu jak tylko pojawią się warunki, wystąpi.
Tak, no tak, niestety tak. Tak.
Mówiłyśmy także o septorii. W związku z tym, na jakie substancje w tym momencie zwróciłaby Pani uwagę w kontekście właśnie chociażby tych dwóch patogenów, pamiętając jeszcze o łamliwości podstawy źdźbła, która także jest na wielu plantacjach.
Oczywiście. No tutaj niestety jedną substancją się nie da. <laughs> Musimy wykonać mieszaninę.
To wiadomo.
My stoimy na plantacji pszenicy, tak? Za nami w tle jest pszenica, ale przed chwilą też chodziliśmy po plantacji żyta, tu nieopodal mamy jęczmień.
Te rośliny są jeszcze bardziej narażone właśnie na silną presję ze strony mączniaka prawdziwego zbóż i traw. No i tam musimy skłonić się do substancji, która będzie wyniszczająca, no chyba że w tym pierwszym czyszczącym zabiegu wykorzystamy tą siarkę i ona nam w dużym stopniu wyniszczy wtedy mączniaka i jeżeli ocenimy, że nie musimy ponawiać takiego zabiegu, to wtedy możemy skłonić się do substancji zwalczających mączniaka, takich jak proquinazid, cyflufenawid, metrafenon, tak? Tutaj mamy do wyboru troszeczkę właśnie takich substancji spiroksamina, która jest wyniszczająca, no i taka typowo wyniszczająca jeszcze jest fenpropidyna, tak? Ale tu pamiętajmy, że w przypadku fenpropidyny jest to typowa substancja wyniszczająca, ona jest później o krótkim działaniu na kolejne nowe infekcje. A jak już wielokrotnie mówiłyśmy w naszych materiałach, mączniak jest tym patogenem, który przy dobrych warunkach meteorologicznych, czyli ciepło i wilgotno, infekuje bardzo szybko, bo w 48 godzin tak naprawdę mamy kolejną nową infekcję.
Mhm. Troszkę inaczej jest z septoriozą, która ma ten czas inkubacji troszkę dłuższy.
Tak.
Ona co prawda wymaga też wyższych temperatur, bo ta powiedzmy, że jest to no, może od 8 do 18, 20 stopni i potrzebuje trochę wilgoci, więc tu musimy bardzo uważać na nią także, ale ona jest takim patogenem, który ten czas inkubacji jest nieco dłuższy.
Dokładnie, tak. Ale i wilgoci, tak, tej wilgoci dokładnie, którą tutaj mamy.
Jeżeli chodzi w takim razie o mączniaka, mamy sprawę załatwioną, a jeżeli chodzi o podstawę źdźbła?
Ja jeszcze bym wróciła do tej septoriozy i też tutaj sprawdzając już wcześniej właśnie łan żyta czy łan jęczmienia znaleźliśmy infekcję rdzą, bo też się zaczyna pojawiać.
Mhm. I septoriozę.
I właśnie na te patogeny musimy poszukać rozwiązania, no i tutaj mamy triazole, tak?
Mhm.
I przy triazolach uczulam tylko na te temperatury 10-12 stopni, poza no, jednym wyjątkiem, mefentriflukonazolem, natomiast pozostałe wymagają tych temperatur właśnie w granicach 10-12 stopni.
Mhm.
No a jeśli chodzi o choroby podstawy źdźbła, no to tutaj mamy takie praktycznie standardy, tak, <laughs> które mamy już właśnie od lat wielu, czyli zostaje nam protiokonazol, zostaje nam metrafenon, zostaje nam tutaj boskalit, zostaje nam oczywiście cyprodinil, tak, który jak już wielokrotnie mówiłyśmy, jest jedną z lepszych substancji, jeśli chodzi o łamliwość podstawy źdźbła.
Tak.
Także tu, no, tu się nie zmieniło. Na szczęście in minus się nic nie zmieniło, no poza tym prochlorazem, o którym już powiedziałyśmy, tak?
Mhm. Mhm.
No bo tu to jest ta substancja, która wypada nam właśnie także z tego zabiegu T1.
I ostatnia kwestia, jeżeli ktoś zdecyduje się na ten zabieg czyszczący, to w takim razie ten kolejny zabieg można troszkę przesunąć, czy trzymamy się bardzo...
Obserwujemy to, co się dzieje w przyrodzie.
Mhm.
Jeżeli będziemy widzieli, że jest jakby pogoda, która sprzyja silnej presji, no to tak naprawdę po 10 dniach od wykonania tego zabiegu T0 możemy zacząć się zastanawiać nad wykonaniem zabiegu T1, ale też nie spieszmy się z nim, no bo nie chodzi o to, żeby wykonywać zabieg T1, do którego już doskonale wiemy, że praktycznie większość z nas będzie wykorzystywała triazole, żeby wykonywać go na przykład w temperaturze 2 czy 3 stopni, tak?
Mhm.
Bo nie uzyskamy oczekiwanego efektu.
Mhm.
Bardzo dziękuję pani profesor. Jak zwykle cenne uwagi, w zasadzie można powiedzieć, że bezcenne. Jestem przekonana, wiele osób to zawsze podkreśla. Dziękuję bardzo. My będziemy musiały powoli uciekać z pola, bo myślę, że zaraz nas złapie deszcz.
Tak wygląda.
<laughs> Jeszcze raz dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Wiemy już, jaką presję chorób mamy w tym roku, czego się spodziewać. Wiemy także, jakie substancje czynne możemy wykorzystać do pierwszego zabiegu fungicydowego w zbożach. No ale nie wiemy jeszcze najważniejszego, mianowicie kiedy wykonać zabieg T1, jak wybrać najbardziej optymalny moment na wykonanie tego zabiegu. No i nie bez powodu jest dzisiaj ze mną pan Szymon Struzik z firmy BASF. Dzień dobry, panie Szymonie.
Witam.
Dzisiaj właśnie chciałabym panu zadać to pytanie. Hektary doświadczenia pól za panem, to zapewne ułatwia pracę w polu i teraz reagowanie na bieżąco, natomiast każdy rok jest inny. Proszę mi powiedzieć, jak właśnie podejść do tematu optymalnego terminu wykonania zabiegu T1, zwłaszcza w kontekście przebiegu pogody, która bywa ostatnio bardzo zaskakująca.
Witam. Tak jak pani powiedziała, w sumie hektary doświadczenia, aczkolwiek myślę, że odbiorcami są różne osoby, które mają naprawdę jeszcze więcej hektarów nawet niż ja doświadczenia i myślę, że każdy w głowie ma wypracowany pewien schemat. Z mojego chociażby punktu widzenia kilkuletniego w przypadku zabiegu T1 oczywiście powinniśmy zwrócić na warunki, tak jak mówimy pogoda, ale także odpowiedni termin zabiegu. Więc
Może zacznijmy najpierw od pogody, bo te okna pogodowe są faktycznie coraz węższe i musimy bardzo skrupulatnie pilnować tego i czasami pójść na kompromis. Moje pytanie jest takie, jaka jest granica pana zdaniem tego kompromisu?
granica trzeba sobie samemu na pewno wyznaczyć i z drugiej strony należy spojrzeć, co mam dostępnego na rynku. Jeżeli zawsze taką podstawową informacją, że termin zabiegu T1 wiązał się z tą temperaturą te 10-12 stopni i wtedy stosujemy opcje, różne opcje triazolowe i wtedy te zabiegi powiedzmy mają najwyższy stopień powodzenia, najwyższą skuteczność uzyskują.
No bo triazole oczywiście, ich zastosowanie determinuje pewne okna temperaturowe.
Tak, tak. I to jest, krótko mówiąc, to jest jedna opcja. Pamiętajmy o tym, że są też już na rynku dostępne opcje beztriazolowe, które możemy tym okno pogodowe, ta temperaturowe jest nieznacznie niższe, czyli powiedzmy te 8 stopni. Ale trzecią opcją są także opcje triazolowe dostępne na rynku, które możemy stosować już w 5 stopniach tej dobowej temperatury. Więc tak.
Zawsze mówimy o średniej dobowej temperaturze, na to trzeba wszystkich uczulić. Natomiast na wiosnę zdarzają nam się coraz częściej ostatnio takie sytuacje, że albo prognozowany jest na przykład przymrozek przed lub po zabiegiem, po zabiegu on wystąpił. Proszę powiedzieć, jak się odnieść właśnie do tego ryzyka ewentualnego przymrozku, na ile możemy sobie pozwolić tego okna czasowego, żeby przed przymrozkiem ten zabieg wykonać lub lepiej, czy go nie wykonywać?
Z doświadczenia ja podchodzę do tego zdroworozsądkowo. Jeżeli nad ranem są spodziewane przymrozki minimalne i mówimy to o minimalnych, każdy może to odbierać inaczej i to są krótkotrwałe i minimalne. Jeżeli w ciągu dnia potem pojawia nam się temperatura optymalna co do opcji zabiegowej, to co wcześniej wspomniałem, Ja bym ten zabieg wykonywał.
Mhm.
Jeżeli pojawi nam się przepowiadany, źle to zabrzmiało, prognozowany jest przymrozek rzędu, nie wiem, -4, -5 i to długotrwały, czyli powiedzmy od północy do samego rana, wstrzymałbym się z jakimikolwiek zabiegami.
Tak. Mhm.
Spójrzmy może lekko do przeszłości się udajmy i jak wykonywaliśmy zabiegi, bo z perspektywy zabiegu T1 wydaje mi się, że często zdarza nam się, że jednak ta temperatura nad ranem przy wschodzie słońca delikatnie spada, aczkolwiek w mojej opinii i w opinii moich kolegów, którzy mają jeszcze większe doświadczenie niż ja, czy w poprzednich latach, gdzie wykonywałem zabiegi na delikatnym, minimalnym przymrozku nad ranem, to co wspomniałem, nie miało to znaczenia, nie odbijało się na skuteczności poszczególnych rozwiązań.
Mhm. Mhm.
Oczywiście cofamy się do tego, co powiedziałem na początku. Trzy opcje rozwiązań na T1, opcja ta triazolowa w niskiej temperaturze, opcja triazolowa ta 10-12, ale także opcja triazolowa powiedzmy te 8 stopni tej dobowej temperatury.
Mhm, mhm. No oczywiście triazole w wielu przypadkach mogą być bazą, ale to nie tylko jedyna możliwość. Natomiast na pewno nie tylko solo możemy stosować triazole.
Tak, dokładnie.
I to też trzeba uwzględnić, czyli znać dobrze charakterystykę poszczególnych substancji. Natomiast jest jeszcze inna ważna rzecz, bo okno pogodowe i pogoda i temperatura, przebieg pogody to jedno. Natomiast faza rozwojowa zbóż to drugie. Proszę mi powiedzieć Pana zdaniem, bo mówimy o tym zabiegu, zazwyczaj dedykujemy go w fazie BBCH 31, a czy z Pana doświadczenia można nieco przyspieszyć ten zabieg lub nieco go opóźnić?
Myślę, że przyspieszenie nie będzie żadnym błędem. Pytanie, jeżeli mamy warunki. Jeżeli byśmy mieli w najbliższym czasie, pytanie, zagłębimy się w łan, zobaczymy, jaka jest faza rozwojowa, pojawia nam się okienko pogodowe, jak to mówimy, sprzyjające poszczególnym rozwiązaniom. Ja bym się nie zastanawiał. Robiłbym zabieg z uwzględnieniem jeszcze, jaką presję poszczególnych patogenów mamy na plantacji. Bo jeżeli zastanowimy się, jeżeli ktoś popatrzy, nie ma tej presji widocznej, mówimy tu o patogenach nalistnych, o septoriozie paskowanej liści pszenicy, o mączniaku prawdziwym, o rdzy brunatnej, która może się pojawiać, nie widzę jej, nie dostrzegam albo nie ma zbyt wysokiej presji, mógłbym się zastanowić, przesunę troszkę ten zabieg, poczekać.
Czy nie poczekać? Mhm.
Ale jeżeli sama pani może pewnie ma podobne zdanie jak i ja, gdzie w tamtym roku o tej porze, 15 marca, to już mieliśmy suszę.
Oczywiście.
W tym roku widzimy, że od tego 20 lutego jest ta wilgoć cały czas. Dzisiaj jak to wygląda, a jak wiemy, takie warunki sprzyjają rozwojowi patogenów nalistnych chociażby.
Mhm.
I w moim przypadku, powiem może lekko pesymistycznie, z perspektywy doświadczalnika są to warunki dobre. Ja się z takich warunków cieszę.
Mhm. Dokładnie. Zatem, ale jeżeli byśmy mieli spóźnić ten zabieg, czy jeżeli nieco później, po tym pierwszym kolanku go wykonamy, to Pana zdaniem już będzie za późno?
Pytanie, na co będzie za późno i pytanie, jaka ta presja, bo jak wiemy, te patogeny nalistne mogą się różnie nam rozwijać i wiadomo, mamy substancje, które powstrzymają nam to substancje różne o różnym mechanizmie działania, o charakterze bardziej zapobiegawczym, interwencyjnym i wtedy teoretycznie powinniśmy tymi substancjami rotować i się wspomagać.
Mhm. Czyli znowu pogoda. Mhm. Mhm. Mhm.
Ale pamiętajmy, że z perspektywy zabiegu T1, poza patogenami nalistnymi, Gdzie jak wiemy z jesieni jest dość duże inokulum tego porażenia w postaci mączniaka czy w postaci septoriozy i to będzie nam się piętrzyło, szło do góry. Pamiętajmy o tych nalistnych, ale pamiętajmy o tym patogenie, który jest schowany wewnątrz, czyli chociażby o łamliwości podstawy źdźbła.
Dokładnie, a tą widzimy i objawy jej już widzieliśmy, bo w styczniu pojawiła się na chwilę wiosna i faktycznie można było obserwować.
Tak, tak. I jak wiemy, w mojej opinii jednak tutaj opóźnianie tego zabiegu z perspektywy tego patogena, myślę, że tu nie niesie nam dobrych informacji, dobrej skuteczności. Takie jest moje bynajmniej zdanie.
Czyli trzeba być po prostu, mówiąc krótko, elastycznym. I obserwować.
Elastycznym obserwować, ale wydaje mi się, że to, co mamy wypracowane teoretycznie, trzymajmy się tego pewnego swojego kanonu takich zasad, ale też widzimy, że ta nauka przynosi nam coraz nowe takie rozwiązania ciekawsze, które po prostu umożliwiają nam, jak to pani powiedziała, bardziej elastyczne podejście do tematu.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę dzisiaj, za wiele cennych uwag. No, pozostaje nam tylko życzyć wszystkim dobrej pogody.
Tylko, tylko dobrej pogody i dobrych decyzji.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Partnerem programu był BASF Polska.